Był mistrzem Europy w miksie z 2002 roku w parze z Nisia. No i podawać w tym piątym decydującym spotkaniu będzie Lucjan Błaszczyk. No, zawodnicy podejrzewam, że znają się jak łyse konie, no nieraz rywalizowali ze sobą zarówno w rozgrywkach ligowych, jak i w rozgrywkach mistrzowskich. Ja przypominam sobie finał właśnie pomiędzy drużyną Dżonkowa a drużyną Bogorii w sezonie 2012-2013. Właśnie wówczas decydujące pojedynki rozgrywali między sobą Daniel Górak i Lucjan Błaszczyk, którzy byli liderami swoich drużyn. No, Daniel również zadomowił się w Grodzisku, gra dla drużyny Bogorii już piąty albo szósty sezon, więc
Tak, jest polskim liderem w drużynie z Grodziska już od kilku lat.
tutaj czuje się również bardzo dobrze. Zresztą już miał również swoją przygodę za granicą. Długi czas występował we francuskiej drużynie Enebot, z którą również odnosił liczne sukcesy.
Tak, tam zdecydował się na ten transfer po swoim zdobytym tytule Mistrzostw Europy juniorów.
Tak, właśnie przypomnijmy, że Daniel był indywidualnym mistrzem Europy juniorów zarówno w singlu, jak i w deblu w parze z Robertem Svenssonem. On teraz trochę szczęścia miał Błaszczyk, wychodzi on na prowadzenie 5-2. Lucjan, widzimy, dzisiaj bardzo dobrze dysponowany jest, bo zarówno bardzo dobrze prezentował się w meczu z Ochem, grał szybko, naprawdę popełnił niedużą ilość błędów.
Tak, moim zdaniem sprawił większe kłopoty naszemu zawodnikowi z Korei niż Japończyk Taku Takakiwa.
No tak, przypomnijmy, że w tym pierwszym meczu brakowało mu zaledwie 2 punktów do pokonania Koreańczyka, w który w tym sezonie jeszcze porażki w rozgrywkach Superligi nie odniósł. Dzisiaj zanotował 2 kolejne zwycięstwa.
Tak, no i niewątpliwie jest najmocniejszym punktem drużyny z Grodziska.
Ależ teraz bardzo, bardzo ciężką piłkę miał na rakietce Błaszczyk, a jednak mimo wszystko trafił to świetnie zakończyć.
Znakomite miejsce, dodajmy też zagrał. Teraz bardzo dobry kontratak po odbiorze Lucjana, Daniela. Myślę, że obaj zawodnicy będą chcieli rozstrzygnąć ten mecz na swoją korzyść.
Tak, tym bardziej, że jest to bardzo wyrównane spotkanie, bardzo długie spotkanie.
Jeszcze 3 lata temu, przypomnijmy, 3-4 lata temu to byli zawodnicy, którzy byli zdecydowanymi numerami 1 w swoich drużynach i walczyli o tytuł mistrzowski.
No i mamy już 10-4 dla Błaszczyka. 6 piłek setowych. No, kolejny szybki serw Daniela. To już bodajże drugi albo trzeci w tym secie.
Tak, widać, Daniel widzi to, jak Lucjan ustawia się i próbuje odbierać jego serwy backhandem.
No i teraz krótszy serw. Set pada łupem Błaszczyka. Potoczy się ten drugi set. Ewidentnie Daniel musi trochę zmienić swoją grę. Ale świetna teraz akcja, naprawdę toczona w bardzo szybkim tempie. Bardzo dużo szybkich zagrań. Ostatecznie pada łupem Daniela po świetnym backhandzie topspinowym po przekątnej.
Tak, Daniel musi wykorzystywać wszystkie swoje możliwe piłki do ataku. Wiemy, że Lucjan nie dysponuje dobrym blokiem backhandowym, za to dysponuje wspaniałym kontratakiem.
Tak, dlatego też ataki Daniela właśnie powinny zawierać więcej siły niż rotacja. Powinien skupić się na sile zagrania. Dobrze otwiera tego seta, prowadzi już 3-0. I teraz Błaszczyk otworzył grę szybkim serwisem.
Tak, wydaje mi się, że następna piłka była minimalnie nieczysta.
Tak, bo wydawałoby się, że Daniel mają bardzo blisko rakiety, a
Bardzo dobry teraz kontratak po prostej forehandowy. Z trudnego, rotacyjnego topspina. Widzimy, że te zagrania po prostej są najtrudniejsze dla każdego rodzaju rywala. Większość osób przyzwyczajona jest do gry przekątna na przekątną.
mamy 3-3. Po krótkiej przerwie podaje Błaszczyk. No i bardzo dobre miejsce upadku piłki. Świetnie zagrana piłka do środka.
Tak, ale też świetna zmiana rotacji serwu.
Teraz z kolei miała być jeszcze inna rotacja.
Tak, w bardzo szeroki forehand. Widzimy też, próbuje odciąć od odbioru backhandowego Daniela.
Kolejny szybki serw.
Tak, tylko ten miał chyba odrobinę więcej rotacji niż te poprzednie.
Odrobinę dolnej rotacji, tak, też mi się tak wydaje.
Tak, nie był to taki klasyczny, szybki, pusty serw, tylko miał, tak jak mówisz, Marcin, odrobinę dolnej rotacji.
Teraz ten serw kompletnie nie zaskoczył Lucjana Błaszczyka, czekał już z flipem backhandowym.
No, na razie spotkanie toczy się po myśli Błaszczyka. No szkoda, teraz kantem, wydaje mi się, zagrał Błaszczyk.
Tak, widzimy bardzo duże skupienie w jego grze. Stara się wykorzystać każdą możliwą sytuację do tego, żeby zdobyć punkt i przejąć inicjatywę.
Tym bardziej, że jest świadomy tego, że gra mu się dzisiaj układa, że gra naprawdę dzisiaj świetny kolejny już pojedynek. Mimo porażki z Oh Sang-yunem zaprezentował on się naprawdę z doskonałej strony.
Tak, tak jak mówiliśmy, że przy przyjeździe zawodnika z zagranicy takiej reprezentatywy Lucjan nie jest już takim świadomym liderem, nie musi ciągnąć tej drużyny za wszelką cenę do zwycięstwa, tylko ma swojego drugiego pomocnika i zawodnika też z Czech, który dzisiaj się świetnie dysponował swoją grą.
Dokładnie.
Także Lucek zostaje odciążony i może grać znacznie lepiej.
Tak, zupełnie inny jest wtedy komfort psychiczny w sytuacjach, kiedy występuje on, Horejsi i powiedzmy któryś z młodych zawodników, zdaje sobie on z tego sprawę, że tak naprawdę każda jego porażka indywidualna oznacza dla drużyny przegranie meczu. A dzisiaj tak naprawdę każdy z nich, z zawodników Zielonej Góry, wykonał świetną, świetną pracę.
Tak, zauważmy też, że z tego, co ja zauważyłem, każdy zespół z, powiedzmy, z niższego pułapu, tam gdzie nie ma tyle punktów, jest niżej w tabeli, każdy zespół docenia i za wszelką cenę próbuje wygrać z dużo lepszym od siebie rywalem.
Obyć
Tym bardziej, że
meczu. Na pewno któraś z drużyn otrzyma 2 punkty, któraś jeden, a która zdobędzie 2 punkty, zależy od wyniku tego spotkania. No i
teraz niedokładny drop shot ze strony Lucjana. Od razu wykorzystuje to Daniel.
No, wydawałoby się, że Błaszczyk jest bardzo dobrze ustawiony do tej piłki, że ma piłkę pod kontrolą, ale jednak popełnił błąd. I teraz jakby chyba źle odebrał serwis.
Tak.
Serwis Błaszczyk nie do końca odczytał rotację tego podania Góraka.
I Daniel dobrym, stojącym z topspinem z dużą rotacją zdobywa kolejny punkt.
No, kolejny punkt zapisuje popularny Góra na swoim koncie. Widzimy, Błaszczyk cały czas stara się coś tutaj zmienić, cały czas zróżnicować. Teraz przechodzi na serw stroną backhandową. Właśnie po to, by ominąć ten flip backhandowy Góraka. To, o czym właśnie wspominałeś, że
Tak, zagrania z bardzo dużą rotacją, stojące, takie wolne zagrania z dużą rotacją są dużym, dużym problemem do tego, żeby szybko je skontratakować. A jak widzimy, Lucjan bazuje na pierwszym szybkim kontrataku i ustawia sobie tym znaczną część gry. Tak jak to teraz zrobił właśnie.
tak, mieliśmy bardzo szybką wymianę kontrataku, ale zauważmy, jak ta akcja wyglądała. Daniel kontratakował, będąc odsuniętym trochę od stołu, a Lucek cały czas stara się grać przy stole.
Tak, on wie, że to jest jego najlepsza pozycja do tego, żeby zdobywać punkty i on się bardzo dobrze czuje w grze, w szybkiej grze.
No i już zniwelował tą przewagę. Przewagę Góraka teraz wychodzi na 5-4.
Widzimy teraz więcej prostych błędów po stronie Lucka. Nie jest prosto grać przez 3 sety na bardzo dobrym, równym poziomie. Pojawiają się czasami te myśli, które minimalnie rozpraszają.
Tak, wie, że jest dosyć już blisko tego zwycięstwa, a jednak również tak samo daleko. Daniel wychodzi na trzypunktowe prowadzenie, prowadzi 7-4. Teraz miał trochę podwyższoną piłkę, ale nieczysto uderzył.
Tak, ale w trudne miejsce też. Na środek stołu musiał się dobrze do tego ustawić, tak samo jak chciał też zagrać w trudne miejsce, tym bardziej. Widzimy bardzo dobry serw. Daniel kompletnie nie spodziewał się.
Tak, zaskoczony całkowicie był Daniel, już czekał z flipem backhandowym na połówce forehandowej, a otrzymał bardzo głęboki serw do backhandu.
7-6.
No i wyrównuje stan rywalizacji w tym secie Błaszczyk na 7-7. Już nic nie pozostało z trzypunktowej przewagi Daniela.
Tak, bardzo szybko zdobyte 3 punkty.
No. Ale teraz bardzo szybko, głęboko zagrał do strony backhandowej Błaszczyka Górak, tym bardziej, że Błaszczyk chciał zagrać teraz odwróconym forehandem, no i tak w bardzo złej sytuacji postawił się.
Widzimy teraz, bardzo szachują się zawodnicy tymi swoimi serwami.
Tak, jeden i drugi ma problem z odpowiednim odbiorem. No i piłka poza stołem i mamy 10-7 dla Góraka. No i daje mu to zwycięstwo w poprzedniej akcji, 3 piłki setowe.
Tak, widzimy w tym secie zawodnicy zdobywają punkty seriami.
Czwartego seta zaczyna Daniel Górak. No trochę za długi serwis był. Absolutnie wychodzący Błaszczyk zdecydował się od razu zaatakować podanie. Widzimy, Daniel przechodzi na serwis ze strony forehandowej. No, bardzo szerokim forehandem po prostej
Tak, bardzo dobry atak.
zdobywa pierwszy punkt w czwartym secie. No i widzimy, mimo że ten serw był bardzo <laughs> głęboki do strony forehandowej, Daniel Górak i tak był w stanie zaatakować tym swoim flipem backhandowym. Widzimy, że to nowe zagranie jest już stosowane. O, bardzo ładna akcja teraz, bardzo szybka wymiana kontrataków ze strony forehandowej. Daniel zmienił wreszcie na atak po prostej, no i Lucjan Błaszczyk nie był już w stanie zaatakować.
Tak, ale nie wiem, czy zauważyłeś, ale też w końcu Daniel zdecydował się na odbiór aktywny forehandowy. Uważam, że niekoniecznie za wszelką cenę powinien biegać aż nawet do tak szerokiego forehandu backhandem.
Tak, dokładnie. Tym bardziej, że odsłania wtedy całą swoją połówkę backhandową, co właśnie
Stronę backhandową. Tak, a jak wiemy, Lucjan bardzo dobrze gra po przychylnej backhandem i wtedy będzie mu bardzo ciężko zdążyć do takich piłek.
No teraz błąd z czwartej piłki Błaszczyka.
Bardzo dobry, tak. Bardzo dobry atak rotacyjny backhandem, również po prostej. Widzimy, te punkty po prostej naprawdę są w każdym pojedynku bardzo, bardzo istotne i bardzo ważne i często takie rozwiązania przynoszą punkty.
No i początek tego seta jest również bardzo wyrównany. 3-3. No i bardzo dobry atak Błaszczyka do środka stołu.
Tak, trochę szczęścia, bo po siatce. Przeprasza swojego rywala.
Teraz mamy net, powtórka będzie podania tenisisty Zielonej Góry. Kolejny net.
Tak, widzimy, Lucek próbuje zaserwować jak najszerzej do forehandu, żeby utrudnić jak najmocniej Danielowi przejście do tego odbioru backhandem.
O, teraz był półdługi serw właśnie, żeby może uniemożliwić mu to zagranie flipem backhandowym. Ale dziwi mnie trochę właśnie ze względu na fakt, że Daniel Górak bardzo często atakuje flipem backhandowym, że Lucjan rzadko kiedy decyduje się na szybki serw po przekątnej właśnie do głębokiego backhandu Góraka.
Tak, ale nie wiem, czy pamiętasz, Daniel przy szybkich serwach Lucjana na początku meczu dobrze się zachował, był czuły.
Tak, tak. Bardzo, bardzo dobrze.
Tak, 6-3 i bardzo trudna sytuacja Daniela. 7-3. Bardzo czujnie zareagował Lucek. Atak półdługiego serwu po przekątnej.
No i bardzo ważną akcję wygrywa teraz Daniel, bo gdyby ta akcja padła łupem Błaszczyka, prowadził on by już 8-3, miałby przewagę 5 punktów i byłoby bardzo ciężko już odrobić Danielowi tą całą przewagę. A tak to są tylko 3 punkty i Górak jest cały czas w grze. No teraz nieznacznie pomylił się flipem backhandowym Błaszczyk.
Tak, ale kolejny serw forehandu.
I teraz to on poprosi o przerwę.
Kolejny serw, też wynik jest komfortowy dla nich, więc nie mają...
Nie jedno już też widzieli w swojej tenisowej karierze.
No ale wracamy do stołu. 7-5. W secie numer 4 prowadzi Lucjan Błaszczyk. No i świetna akcja w wykonaniu Daniela.
Tak.
Mocno nie dał szansy kontrataku Błaszczykowi.
I zmiana jego serwisu, zauważ, znowu na serwis równy, który odcina w dużej mierze odbiór atakiem.
Ależ teraz wyczekał, wyczekał miejsce upadku piłki Błaszczyk. Czeka już z tym blokiem backhandowym. Zagrał bardzo dobrze po prostej. Tam niestety już nie było Daniela Góraka. No i zdobywa pierwszy punkt po przerwie Błaszczyk. Teraz właśnie taki, wydawałoby się, wychodzący serwis, jednak Daniel Górak dobrze nie trafił w piłkę. No i trzypunktowa przewaga tenisisty Palmiarni. Dobry atak do środka.
Bardzo dobre miejsce, tak.
Bardzo dobry atak do środka backhandem. No i mamy 4 piłki meczowe dla drużyny z Zielonej Góry. Być może są to kluczowe losy całej rywalizacji. I tak, wygrywa drużyna z Zielonej Góry. Wydawałoby się nie